Padło zamówienie z Biedronki i tutaj mamy prezerwatywy Durex i prażynki bekon. No to kurde, ktoś tam ładnie się bawi. Nie no, widzę, że jest podśnieżane, jest dużo lepiej niż ostatnio na przykład. Musimy się pośpieszyć, bo ktoś tam na prezerwatywy czeka, a wiadomo, w każdej chwili może rozboleć głowa. Także lecimy, widzowie, szybciutko. Chyba lepszym pomysłem będzie wyskoczyć na drogę, co? Jestem na miejscu, Biedronka jest właśnie po lewej stronie. Jest ślisko. Idziemy odebrać. sześć osiem cztery.
Sześć osiem cztery.
Tak, dokładnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję. Zarąbiste zamówienie. Pierwszy raz wiozę coś takiego. Także trzeba się pośpieszyć. No bo ktoś tam czeka. Pakujemy. Ulica Poniatowskiego. Dwie minutki. Gdzie tu? Przecież tu przejazdu nie ma. Nie, tu też nie mogę. Komuś do garażu bym wjechał. Przebiję się. O. I by to było gdzieś tutaj. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. I zarobiłem sobie na tym dwanaście złotych i trzynaście groszy. I jest kolejne. Azja Hoanny.